Sylwester Wardęga odebrał pozew i stwierdził, że jeden jest totalnie absurdalny. Federacje Frikowe z lepszą informacją pojawiła się wypowiedź premiera. Szalony reporter wzywa Sylwestra Wardęgę do pojawienia się w sądzie, a ten odpowiada. Sylwester Wardęga stwierdził, że pozwy kierowane w jego stronę są nastawione na zamęczenie jego osoby. Wczoraj w sieci pojawiła się informacja na temat kolejnego pozwu skierowanego w stronę Druida, tym razem, co może zaskoczyć sporo osób, wystosowanego przez Stu. Przekaz ten pochodzi z artykułu Onet, a sam Sylwester na swoim Instagramie poinformował: dziś rano pojawił się artykuł sugerujący, że zostałem pozwany przez Stewarta. Póki co jeszcze nic o tym nie wiem i żadnego listu z pozwem od Stewarta nie dostałem, ale będę sprawdzał. Jeśli to prawda i Stewart mnie pozwał, to mam nadzieję, że zjawi się osobiście na rozprawie. Wieczorem natomiast na swojej transmisji przekazał informacje na temat listów, które udało mu się odebrać.
Jak ostatnio miałem rozprawę w Mławie, to pojechałem, odebrałem listy, które były. Tam były dwa pozwy, więc odebrałem, przeczytałem, co tam jest i powiem wam, że mam wrażenie, że chodzi o zamęczenie mnie, nie? Natomiast gdzie są inne, to albo nie wiem, te listy, bo mnie wcześniej nie było, nie mogłem odebrać, więc nie wiem, ale już prawnik zadzwonił i tam ma się dowiedzieć, co to są też za te inne sprawy, żeby te wszystkie listy odebrać.
Sylwester poinformował, że w przypadku jednego pozwu, który otrzymał, chciałby oczywiście w obecności prawnika, natomiast sam się bronić, bez dużej ingerencji właśnie obrońcy, ponieważ jest dla niego totalnie absurdalny.
Bo ten jeden pozew jest, no, dla mnie totalnie absurdalny. Wczoraj go czytałem i mówię, what? Że mega mnie zastanawia, nie?
Co więcej, podczas swojej transmisji zobrazował nawet widzom, o jaki poziom absurdu tutaj ma chodzić. Nie podał szczegółów odnośnie dat czy treści wypowiedzi lub wpisu na wykopie, natomiast przekazał, że jego wypowiedź podczas transmisji na żywo miała mieć wpływ na wpis użytkownika wykopu, który wychodzi na to, że był negatywny w stosunku do osoby zapewne pozywającej.
Że tutaj jest mój live, nie? I że ja coś na tym live'ie powiedziałem. I w wyniku tego 11, przypuśćmy, września, nie? Czyli 17 września robię live, a w wyniku tego 11 września jakiś wykopek napisał komentarz. I teraz ja się zastanawiam, nie? W jaki sposób Sylwester z 17 września potrafił wpłynąć na opinię wykopka z września 11. I że wykopek z 11 zaczął źle myśleć o pewnych osobach.
Sylwester poinformował również, że znalazł jedno wytłumaczenie, w jaki sposób mogło właśnie dojść do takiej sytuacji.
I jedyna odpowiedź to mi się wydaje tunel czasoprzestrzenny. Że wiecie, ten Sylwester z przyszłości, czyli ten z 17, tunelem czasoprzestrzennym, o, tworząc tunel, zakrzywienie czasoprzestrzenne.
Sylwester przekazał, że na publiczność w czasie procesu każdy może zabrać dwie osoby, dlatego w wyniku tego pomyślał o dwóch znanych postaciach, czyli Skyfanie oraz Andrzeju Draganie, czyli profesorze nauk fizycznych, ponieważ pozew być może jest w celu wyjaśnienia jakiejś nowej teorii fizycznej, a następnie podsumował, jakie ma odczucia odnośnie niektórych pozwów, czyli umęczenia jego osoby w postaci konieczności stawiania się na wielu rozprawach.
Że te pozwy niektóre są Po to, żeby mnie umęczyć, nie? Po to, żeby mnie zamęczyć. Bo papier przyjmie wszystko. Napisać można wszystko, ale ja mimo wszystko będę musiał na to odpowiadać. Będę musiał tłumaczyć. Być może ktoś nie sprawdził dat, być może były pisane na szybko, żeby było jak najwięcej tych pozwów, bo nagle przyszły 4 w tym samym momencie, niby nie. Co na tym Freak Fight Polska zostało powiedziane.
Natomiast wychodzi na to, że wspomniany na stronie Onetu pozew od Stu musi być w takim przypadku bardzo świeżą sprawą.
W czwartek byłem odbierać papiery i nie było żadnego pozwu od Stewarta, więc to chyba albo jakaś świeżynka i dopiero leci, ale no jestem ciekawy, nie?
Dowiedzieliśmy się również, że kolejny rok może u niego przebiegać z mocnym nastawieniem na sprawy sądowe, ponieważ na chwilę obecną jest przed nim 7 rozpraw, co może skutkować dość częstymi wizytami właśnie w sądzie.
50, a tutaj podzielimy na 7, to wychodzi, że ja raz na tydzień, raz na 7 dni będę miał rozprawę, nie? To nie jest tak, że jak macie rozprawę, to idziecie i już macie werdykt. Czyli z Marcinem mam sprawę i jest wiele rozpraw, nie? Nie wiem, nie znam tej nomenklatury sądowej. Jest takie odroczenie, że jak jest odroczona, to 50 dni do przodu, kolejna, bo mniej więcej takie jest obłożenie w Mławie, więc jeżeli macie co 50 dni odroczenie, a spraw jest 7, no to wychodzi, że tak to wychodzi.
Pojawiła się wypowiedź premiera, która rzuca na freak fighty jednak lepszą perspektywę przyszłości. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści, a jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szansę, że ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Po poniedziałkowych publikacjach Polsatu przedstawiających zjawisko freaków w zdecydowanie wyłącznie negatywnym i patologicznym świetle oraz wypowiedziach różnych polityków mogliśmy odnieść wrażenie, że nad branżą freakową zawisły czarne chmury. Reakcją na te wydarzenia był komunikat Federacji Fame, który mocno przypominał ten z sierpnia, kiedy to usłyszeliśmy na przykład o wyeliminowaniu żargonu więziennego i mowy nienawiści z programu. Wychodzi jednak na to, że być może przyszłość wcale nie będzie taka zła dla Federacji Freakowych. Wczoraj w mediach pojawiła się wypowiedź premiera Donalda Tuska, który podczas konferencji prasowej został zapytany o właśnie freak fighty. W artykule Polsat News możemy przeczytać najważniejsze części wypowiedzi premiera, który stwierdził: mamy wiele takich wydarzeń, nie nazwę tego do końca sportowych, które promują w sposób niezwykle spektakularny brutalność, wulgarność. Nawiązał również do kwestii indywidualnego doboru treści w słowach, o gustach się nie dyskutuje, ale to nie jest fajne widowisko. Przyznał, że gdy słyszy konferencje prasowe przed tymi walkami, to puchną mu uszy i czuje się zażenowany oraz podkreślił, co jest prawdopodobnie istotne najbardziej w tej sprawie, że nie jest zwolennikiem żadnych form cenzury oraz trudno, taki jest świat, ludzie oglądają co chcą.
Dyscypliny sportami walki. To moim zdaniem było pewne nadużycie. Ja oczywiście nie będę zwolennikiem żadnej formy cenzury. Trudno, taki jest świat, ludzie oglądają, co chcą.
Przekazał również, nie wykluczam, że pojawi się jakiś pomysł ograniczenia dostępu dzieciom do tego typu widowisk. Tak więc możemy to podsumować jako negatywne nastawienie, ograniczenie osobom młodym dostępu właśnie do takich wydarzeń, ale jednocześnie brak cenzury, co zdecydowanie w tym przypadku jest dobrą wiadomością dla Federacji Freakowych. W dalszej części artykułu pojawiła się jeszcze informacja, że sprawą freak fightów i patostreamerów zajmie się Sejmowa Komisja do Spraw Dzieci i Młodzieży, a tematem będzie rozpatrzenie informacji na temat zagrożeń dla dzieci i młodzieży w świecie cyfrowym Co również może wskazywać na potencjalne działanie w sprawie frików, natomiast głównie w celu realnych ograniczeń wiekowych. Szalony reporter oznacza na swoim Twitterze Sylwestra Wardęgę z przekazem, może stawiłby się do sądu, a ten odpowiada. Sytuacja może wydawać wam się znajoma, bo z bardzo podobną mieliśmy do czynienia na początku września, kiedy to Sylwester Wardęga zwracał się do szalonego, żeby odbierał korespondencję, a wczoraj na Twitterze reportera pojawił się taki oto wpis. Hej Sylwester Wardęga, może stawiłby się do sądu, bo dziś była kolejna rozprawa, na którą nie przyszedłeś. W twoim rodzinnym domu była już policja i chyba, powtarzam chyba, kazałeś kłamać swojej mamie, że wyprowadziłeś się gdzieś do Warszawy i nikt nie wie, gdzie mieszkasz. Numer telefonu, który twoja mama poda policji, niestety, ale zostaje bez odpowiedzi. Nie odbierasz, nie odzwaniasz. Przez ciebie Muran czuje się bezkarny i dalej gra swój teatr. Chyba że się boisz konfrontacji z nim, to na następnym live daj znać tańcząc makarenę. PS, ten wpis nie jest złośliwy i nie ma związku z tym, że mi wytykałeś nieodebranie wezwań, kiedy były one wysyłane na adres, pod którym dawno nie mieszkam. Mówię to z troski, jestem w porządku, okej. Na odpowiedź drugiej strony nie musieliśmy czekać zbyt długo, ponieważ na swojej wieczornej transmisji Sylwester odniósł się do tego wpisu. Stwierdził, że z uwagi na intensywne wiadomości czatu odnośnie wpisu szalonego reportera zapozna się z jego treścią, natomiast nie lubi dawać mu zbyt wiele czasu antenowego.
Na którą się nie przyszedłeś. W takim razie proszę wysłać pismo gdzieś do Warszawy i nikt nie wie, gdzie mieszkasz. Nigdy nie prosiłem, żeby moja mama kłamała. Zwaniacz. Mój numer wyciekł, by była akcja spoofingowa i aktualnie no wyłączam telefon po prostu. Nie, nawet teraz jest wyłączony. Włączam tylko jak do banku. Natomiast przez Facebooka można do mnie się dodzwonić.
Sylwester przekazał, że wszystkie pisma do niego, które znajdowały się na poczcie, odebrał, natomiast wcześniej miał okres, w którym, tak jak zapowiadał, podróżował. Przekazał, że w przeszłości chciał się stawić na rozprawę szalonego, nawet był już w drodze, natomiast otrzymał od reportera wiadomość, żeby nie przyjeżdżał, ponieważ została ona odwołana.
I to Gimper może potwierdzić, bo się kontaktowałeś przez Gimpera, bo jak zobaczyłem, że ty piszesz do mnie, to nie odczytywałem, bo nie chcę mieć za bardzo z tobą nic do czynienia. Natomiast wtedy zrobiliście jakąś konferencję z Gimperem, że 3 osoby i odczytałem wtedy.
Sylwester chciał pokazać widzom wiadomości, jakie wtedy otrzymał, natomiast nie mógł znaleźć konwersacji z szalonym reporterem, co z początku interpretował jako możliwość usunięcia wiadomości, natomiast po pewnym czasie połączył to z faktem zbanowania przez Instagram konta szalonego.
Okej, zwracam tutaj honor. Nie wiem, czy można zwrócić coś, czego się nie miało, ale zwracam. Nie skasowałeś wiadomości, po prostu dostałeś bana i ci Instagram skasował konto, więc dlatego tego nie mogę znaleźć. Ale możesz powiedzieć, było tak, że jak chciałem przyjechać na rozprawę, to żeś napisał, co było dla mnie totalnie dziwne, że niby sprawa odwołana, a do mnie nie informuje mi o tym sąd, tylko informuje mi o tym szalony reporter. Było to dla mnie dosyć dziwne i to przez Gimpera.
Ale no, tak mi napisałeś, nie?
Druid stwierdził jednak, że bardzo chętnie pojawi się na rozprawie pomiędzy szalonym reporterem a Jackiem Murańskim. Poinformował, że ma nawet przygotowaną przemowę oraz stwierdził, że zapewne zastanawia się szalony, na czyją korzyść będzie zeznawał oraz że na ten moment kompletnie nie ma pojęcia, na czym polega sprawa. Będzie oczywiście zeznawał zgodnie z prawdą oraz ma przygotowaną od ponad miesiąca mowę, która może dać Wysokiemu Sądowi wiele do myślenia, po czym zobaczyliśmy fragment z Wiedźmina.
Zło to zło, mniejsze, większe, średnie, wszystko jedno. Proporcje są umowne, a granice zatarte. Jeżeli mam wybierać pomiędzy jednym złem a drugim, to wysoki sądzie, wolę nie wybierać wcale.
Jeśli macie wieczorem czas, to jak codziennie o godzinie 20 zapraszam Was na Twitcha, link macie w opisie, możecie zostawić obserwację. W tym miejscu wyświetla się miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to też Was zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, siema.